W Muzeum Miasta Pabianic można oglądać wystawę autorstwa Konrada Knorowskiego. Artysta, absolwent Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Łodzi, na ekspozycji prezentuje malarstwo i rysunek. Na relację z otwarcia zapraszamy do programu Galerie Pabianic. W piątek 6 maja w Miejskim Ośrodku Kultury odbędzie się artystyczna uczta dla melomanów.
Chcemy Państwa zaprosić na niecodzienny koncert, którego organizatorem będzie Centrum Seniora, oczywiście w partnerstwie z Miejskim Ośrodkiem Kultury w Pabianicach. Dzięki uprzejmości Miejskiego Ośrodka Kultury koncert odbędzie się w siedzibie Domu Kultury o godzinie 18. Gośćmi naszymi będzie nasz słynny skrzypek pan Krzysztof Jakowicz. Towarzyszył będzie mu przy fortepianie pan Robert Morawski. Koncert jest to koncert z cyklu Z klasyką przez Polskę. Serdecznie Państwa zapraszamy. Jeszcze są zaproszenia do odebrania w Miejskim Ośrodku Kultury i oczywiście w Centrum Seniora.
Publiczność podczas koncertu usłyszy utwory m.in. Mozarta, Szymanowskiego, Wieniawskiego czy Piazzolli. Komik, producent skeczy internetowych i teledysków osiągających łącznie ponad 20-milionowe zasięgi, Adam Van Bendler, właściwie Adam Marcin Bendler, wystąpi 19 maja w Miejskim Ośrodku Kultury. Po raz kolejny Adam staje na głowie, aby pomóc nam oderwać się od problemów dzisiejszego świata. Co tym razem wydarzy się na żywo podczas kolejnego nowego programu pod tytułem Zło konieczne? Beatbox, iluzja, energetyzowanie wody, pokaz garnków, nie wiadomo. Jedno jest pewne, mądrość, jakość, klasa i styl. Z tym będzie ciężko, ale na pewno będzie śmiesznie do bólu. Spotkanie z komikiem rozpocznie się o godzinie 20. Bilety do nabycia na kupbilecik.pl. Miejska Biblioteka Publiczna w poniedziałek 9 maja zaprasza na koncert wiosenny w wykonaniu uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. To muzyczne wydarzenie w Galerii Ex Libris Biblioteki rozpocznie się o godzinie 10. Czas na propozycje filmowe Kina Tomi. Nadchodzi najpotężniejsza walka w historii całego Marvel Cinematic Universe. Od piątku 6 maja na ekranach Kina Tomi Doktor Strange w Multiversum Obłędu. Wyrusz w nieznane z doktorem Strange'em, który z pomocą starych i nowych nadnaturalnych sojuszników przemierza zaskakujące i niebezpieczne alternatywne światy, tocząc walkę z tajemniczym wrogiem. Czytamy w opisie zachęcającym do obejrzenia filmu. Również od piątku 6 maja na ekrany kina wchodzi polska produkcja komediodramat Fucking Bornholm.
Grupa przyjaciół wybiera się z dziećmi na tradycyjny wyjazd na długi weekend, który od lat spędzają na duńskiej wyspie Bornholm. Incydent między dziećmi wywoła falę kryzysu w ich relacjach. Każda z par sprawia wrażenie szczęśliwej, ale czy tak jest naprawdę, czy żyją pozorami? Natomiast od poniedziałku 9 maja w repertuarze film Igrzyska Zwierzaków. Urodzona optymistka Daisy marzy o tym, żeby wygrać wielkie zawody dla najstraszniejszych zwierząt świata. Problem w tym, że będąc uroczym ssakiem z gatunku kuoka, przypominającym skrzyżowanie chomika z kangurem, ma nikłe szanse na rywalizację z największymi i najgroźniejszymi drapieżnikami planety. Ale od czego są upór i wierni przyjaciele? Aby dokonać niemożliwego, Daisy rozpocznie trudny trening pod okiem starego mistrza Krokodilla. Ćwicząc siłę, zręczność oraz intelekt, zrobi wszystko, żeby udowodnić światu zwierząt, że wola walki i szansa na medale wcale nie musi iść w parze z muskułami, groźnym wyglądem i długością paszczy, szpona czy ogona. Na koniec programu tradycyjnie przegląd nowości wydawniczych.
Mamy tutaj książkę Moja siostra morduje seryjnie, która jest napisana przez Oyinkę Braithwaite. Książki, które pochodzą z Afryki, a szczególnie z Nigerii, nie są aż tak popularne na rynku polskim. Raczej tutaj mamy właśnie w tym rynku wydawniczym i w bibliotekach książki w języku polskim i napisane przez Polaków. Mamy mnóstwo książek amerykańskich i ogólnie europejskich, ale taka książka, która jest napisana przez osobę pochodzącą z Nigerii, jest rzadkością, więc myślę, że jest to książka bardzo warta uwagi i ciekawa. Tak, akcja tej książki dzieje się w Lagos. I widzimy tutaj to takie tło kulturowe, więc to też może być bardzo interesujące dla osób, które są ciekawe, jak wygląda takie życie we współczesnej Nigerii, ponieważ zaznaczone są tutaj takie wątki jak korupcja w policji, albo na przykład to, jakie role kulturowe mają kobiety, a jakie mężczyźni, czego się od nich wymaga, jakie są stosunki między nimi, jeśli chodzi na przykład o małżeństwo. Ale przechodząc do samej fabuły, bo Moja siostra morduje seryjnie, ten tytuł jest bardzo nietypowy, zaciekawiający. To jest książka, która na pewno spodoba się fanom thrillerów, ale też książek psychologicznych, ponieważ psychologia postaci jest tutaj dobrze zaznaczona, jest napakowana emocjami.
Główną bohaterką i narratorką tej książki jest pielęgniarka, która pracuje w lagoskim szpitalu i ona ma bardzo nietypową siostrę. Poznajemy w ogóle główną bohaterkę w momencie, kiedy ona jest w łazience i ściera i pozbywa się śladów po tym, jak siostra zamordowała kolejnego swojego chłopaka. Kolejnego, bo jest to już trzeci. I za każdym razem ta jej siostra usprawiedliwia swoje morderstwa tym, że ci mężczyźni zaatakowali ją pierwsi i ona zrobiła to w samoobronie. No ale ponieważ jest to już trzeci raz, kiedy taka rzecz się dzieje, to główna bohaterka zaczyna nabierać sporych podejrzeń i zmaga się właśnie z takimi pytaniami, czy dalej pomagać siostrze ukrywać te zbrodnie i chronić ją, czy może powinna zrobić coś zupełnie innego, może powinna się przyznać, może powinna zdjąć z siebie ten cały ciężar. W pewnym momencie jest taki wątek, że lekarz, z którym pracuje główna bohaterka, zadłuża się w tej skądinąd bardzo atrakcyjnej siostrze, morderczyni. Oczywiście nie wiedząc o tym, kim ona naprawdę jest. I właśnie główna bohaterka ma tutaj dylemat, czy powinna bardziej chronić tego lekarza, w którym ona się też w sekrecie podkochuje, czy powinna chronić swoją siostrę. Więc mamy tutaj dylematy moralne, mamy mnóstwo napięcia. Książka jest dosyć krótka i ma krótkie rozdziały, więc też szybko się ją czyta, jest wciągająca, więc polecam ją na kilka wieczorów albo na przykład nadaje się przez tą swoją krótkość do podróży. Czemu nie na Lagos?
Młodzież zainteresować może książka Tahereh Mafi <clears throat> Gorzki smak wielkiej radości, jej wielkiej radości. Jest to książka znanej autorki, znanej przede wszystkim z cyklu serii Dotyk Julii. Natomiast jest to zupełnie inna książka, już nie klimaty fantastyczne, natomiast obyczajowe. Porusza dosyć trudny temat akceptacji tutaj rasizmu. Dzieje się ona zaraz po atakach w Stanach Zjednoczonych, po atakach 11 września i ukazuje społeczność muzułmańską, która po prostu musiała sobie jakoś poradzić z ogromem nienawiści, która spadła na nich, podejrzeń. W tym świecie mamy tutaj taką młodziutką dziewczynę, która oprócz swoich kłopotów rodzinnych nakładają się na nią takie właśnie kłopoty w społeczności, w szkole, jak nagle odwracają się od niej ludzie i po prostu musi sobie radzić z tym ciężarem i przeżywa oprócz tego miłość, musi sobie radzić z nienawiścią, więc jest to książka trudna, ale jednocześnie pokazuje nam, jacy są ludzie, jacy my jesteśmy, jak właśnie taka postawa może doprowadzić niektóre osoby do pewnych skrajnych takich sytuacji. Dlatego warto zapoznać się z tą książką. No i myślę, że w dzisiejszych czasach również daje ona dużo do myślenia.